Elko, Elko, 3, 2, 0, z tej strony Porucznik Borówka i ze mną jest...
Eko, 3, 2, 0, strony, porucznik Borówka i ze mną jest.
Mister Arbuzik, witam.
No, a więc
No, a więc
wbijajcie na jego kanał, subskrybujcie go, także dawajcie lajki, wszystko mi też, co nie.
wbijajcie na jego kanał, także dawajcie lajki, wszystko mi też, co nie.
To się nie zmuszamy, ale najlepiej było, jakbyś to zrobił, bo bez lajków, co nie, i bez wyświetleń i bez subskrypcji nie mam chęci do nagrywania, więc no musicie to zrobić, no przepraszam, no.
To się nie zmuszamy, ale najlepiej było, jakbyś to zrobił, bo bez lajków, co nie, i bez wyświetleń, i bez nie mam chęci do nagrywania, więc no musicie to zrobić, no przepraszam, no.
To się nie musicie, ale jak zobaczę, że będę mieć 40 subskrypcji, to będę nagrywać, kiedy sobie zażyczycie, w sensie nie tak rano, tylko nie wiem, kiedy nie będę mieć lekcji po prostu.
To się nie musicie, ale jak zobaczę, że będę mieć 40 subskrypcji, to będę nagrywać, kiedy sobie zażyczycie, w sensie nie tak rano, tylko nie wiem, kiedy nie będę mieć lekcji po prostu, jak będzie, w sensie
Jak będzie, w sensie wiem, że są wakacje, ale
Tak, guten Tag.
nieważne.
Popołudniu.
Dobra.
Nieważne, tego nie było. To się wytnie. Nie, to żartuję.
Nie wytnie się, dobra.
nie wiecie, się dobra.
Słuchajcie, będziemy sobie grać Left 4 Dead.
Słuchajcie, będziemy sobie grać jak widziałem, to bardzo dużo wyświetleń robiło, w sensie chyba się to podobała, znaczy z moimi kolegami, więc będziemy sobie to grali.
Jak widziałem, to bardzo dużo wyświetleń robiło, w sensie chyba się wam ta gra spodobała z moimi kolegami, więc będziemy sobie to grali. Zagramy sobie poświęceniem.
Zagramy sobie o poświęceniem.
Nie, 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 nie poświęceniem, nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Bez litości, tak, bez litości, no.
Bez litości, tak, bez litości, no, bez litości, tak. Mhm.
Piękne.
Bez litości, dokładnie.
Bez litości, dokładnie.
Guten Tag.
Gdy choroba się pleni, napoje są jak lekarstwo.
Bez litości.
Naboje są jak lekarstwo.
Nie pytajcie się, tego nie ma. Jakby co, tego nie ma. Tutaj się nic nie wydarzyło, dzieci.
Dzieci, dobra, przestań już.
Znaczy co?
Dzieci, dobra, przestań.
Tego nie było.
Nie wiem czemu, ale MR Arbusik zawsze jak nagrywam ja, to jakieś dziwne rzeczy zawsze musi mówić.
Nie wiem czemu, ale zawsze jak nagrywam ja, to jakieś dziwne rzeczy zawsze musi mówić.
No sorry, sorry. No musi być. Inaczej to nie I am.
No nie, nie gadaj, że jestem kobietą.
No nie, nie gadaj, że jestem kobietą.
No dobra, walę już na mnie to.
No dobra, walę mi.
A kiedy ja to powiedziałem?
Ale nie, było w Deadzie.
Nie, bo wtedy.
No i tak jak myślałem.
A.
No i tak jak myślałem.
To ty jesteś kobietą, czy nie jesteś kobietą?
Nie jestem kobietą, czeku.
Nie jestem kobietą, tak.
Powiedziałem człowiek.
No ale jesteś przecież w grze, tak?
Tak, że na pewno.
Guten Morgen!
Przestań! Przestań!
No ale czekaj, bo ja tutaj nabijam Rosjana. O nie, to jest Amerykan. Sorry.
<laughs> O kurde, nie, w miejsce strzeliłem.
O kolce! O Jezu, ale krew, ale krew. Jezu, ile krwi w tej wodzie. Ja. O, to jest Rosjan na pewno.
Nie, ja chcę molotowa!
To jest Rusek. Dobra, pięknie nabił się. Okej, teraz tutaj o ząbki.
Ja chcę molotowa, nie?
Takie lśniące. Dobra, tutaj będzie sobie żygać.
Ej, czekajcie, bo ja trochę przyciszę tą grę, bo ja mam za głośno.
Ciszę tą grę, bo ja mam za głośno.
Na 40 będzie dobrze.
O, dobra, pięknie. Dobra, wiecie, co to znaczy? Ben is my turn. Ben is my father. <laughs> Ja żartuję.
To ale przestań takie beznadziejne rzeczy mówić.
Dobra, nieważne, tego nie ma. Dobra, dusza Bena.
Ty się chyba wygłupiasz.
Nie wiem. Dobra. No może być. Dobra, słuchaj. Nie, bo ja mówię, co robię, co nie? Bo ten Ben tutaj się dusi od wody troszeczkę. Nie chcemy się usuwać tego, żeby znów mógł oddychać, ale tutaj jest taka osoba, której nienawidzę, więc ją przykleimy też do wody, byle żeby nie oddychała.
Widzowie, on się źle czuje, nie? O kurna, ile tu jest. Dobra, nie było tematu. Gincie, o kurna, dobra, nie?
Dobra, Ben już umarł. Fajnie.
Super.
Teraz pan Führer.
Führer? Nie mów tego!
No ale nie, bo za to nie można dostać bana.
Ale nie mów, bo i tak zabiję.
Ale naelektryzowany. Widziałem dużo odcinków, nawet mówili pan wąsaty, tylko troszeczkę inaczej mówili. Tak jak normalnie się nazywa, chociaż wątpię, że na twoim...
Putle.
Mam to mówić?
Nie, nie.
Czy ja nie mam powiedzieć pan?
No jeszcze tanka nam tutaj, nie, to już jest koniec.
Mam powiedzieć pan hi.
Nie, nie mów tego!
Nie, dobra, tego nie wiem. Nie, no nie mówię, nie chciałem nic mówić.
Jakbyś to powiedział, to bym skończył filmik, nie?
Nieważne. Widzowie, nie domyślajcie się.
I bym go nie wrzucił. Co to jest? Ha, nieważne. Reloading!
Okej? 1, 2, Police, I,
Weapons here. Przestań, bo będę mieć prawa autorskie.
Ale to nie są prawa autorskie, człowiek. Jakbym ja to śpiewał na moim kanale, to wtedy bym miał. To wtedy byś miał. To by były prawa autorskie.
Uuu.
Ale jakbyś ty to robił.
Nie, nie, nie.
No i to chyba rozpoznaję.
Widzę jak to.
1, 2, Police, I, Dobra, super, dobra, co my tu mamy?
A.
Dobra, widzimy. Opowiadam, co ja robię. Dobra, mamy takiego Mario fajnego, mamy Luigi.
No jak to
Oni się witają, a później po mordzie się nawalają. Luigi tonie, bo nie umie oczywiście pływać. Mario wykorzystuje go jako tratwę.
Ale też ma jakieś zaburzenia, to niestety pieje. No i niestety też umarł. No i fajnie, no i to koniec historii. A nie, przepraszam, Mario żył jednak.
Jak do rzutku!
Mario jednak żył razem z Luigi. Ale Luigi był jego tatą.
Jaki Marii, przepraszam bardzo.
Luigi był jego tatą. Tutaj był jakiś potworek, który widział tylko dziecko, co nie? I te potworeksy tak kopnęły to dziecko. Tam gdzie, no wiesz. Później to dziecko upadło na kolanka z wrażenia. Tatuś popłynął. Gdzie te potwory go tak nawalały nóżkami, tak piękne nokauty. I ten Mario w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, ale on ma taki podobny wąsik do kogoś.
Ej, ale wiesz, ty nagrywasz czy nie?
Nie.
No to po co mówisz, jakbyś nagrywał?
Co mówisz, jakbyś nagrywał?
Nie no, bo ja mówię, bo ja bym wtedy nie mówił, jakbym nagrywał. Bo tak to twoim widzom muszę odpowiadać, tak?
A, czyli jakbyś nagrywał, to byś w ogóle nie mówił, tak?
Nie no, mówiłbym, ale muszę twoim widzom bardziej szczególnie opowiedzieć, tak?
W sensie, nie wiem po co, ale dobra.
Chyba że ogląda twój kanał ktoś, kto jest też moim widzem.
Możliwe, ale w to wątpię już.
Ale to wątpię.
No dlaczego? No w sumie. Ja też, tak szczerze mówiąc.
Bo w ogóle wszyscy twoi widzowie, czy tam jakieś multikonta mnie w ogóle nie wiem.
Ale w sumie.
Nie robią. W sensie nie oglądają mnie, o to chodzi.
Dobra, fajnie. Dobra, zleciał pan coś.
Więc to trochę mi przykro, że nie oglądacie mnie, ale w sumie nikt mnie prawie nie ogląda, więc...
Pan coś.
Ja prawie nie oglądam.
No, mi też jest przykro, no ale Marta i ja nic nie zrobię.
No i się za...
Bo 1000 subów mówimy, o co chodzi z Marta i David. On musi być i ja muszę być.
Dokładnie, inaczej nie powiemy.
Wiem, że to trochę takie krytykujące, ale jeżeli naprawdę chcecie wiedzieć, no to nie możemy tak po prostu powiedzieć, tak? No jeszcze za wcześnie.
Nie.
Okej, jakbyście słyszeli coś w tle, to bardzo przepraszam.
O kurde!
Dobra.
Oj, dwa boomery!
Anklew, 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 Anklew. Dobra, pięknie. Dobra, Rika już nie ma, ten nasz partner.
I co, to koniec?
Teraz bierzemy takie E11 i mu tak...
A nie, dobra, nie było od razu.
Ojej, przypadkowo windę zniszczyłem. Przypadkowo windę zniszczyłem, dobra, fajnie poleciał tutaj. Teraz się winda jara, tak jak on, w sensie jak jego dłoń. To jest taki Fioren, znaczy się taki generał Grievous. Jeżeli ktoś w ogóle wie, o co chodzi. Jeżeli ktoś lubi Star Warsa, no to wie. Jak nie, no to Jak oglądał, no to wie. O, dokładnie tak to trzeba ująć. Co to jest? Czekajcie, bo ja nie wiem, co to jest, bo ja tego nie widzę. A Darth Vader. Tylko taki ciemny dosyć. Ja w ogóle nie umiem go rozpoznać, bo taki ciemny był.
A, już winda jest, dobra, to idziemy.
O Boże, go... Ale tak też przeczuwałem, że to może być on, ręki nie miał. Ale dobra, nieważne, nie wiem w ogóle, co ja mówię. Nie? Zatem tak.
O nie, zauważyliście sobie jakąś zmianę?
Mam tu takiego...
Mam przez 9 HP. Oh no.
Ajajaj, Maryta. Dobra, będę musiał odinstalować tę gierkę i zainstalować ponownie. Bo coś mi się zepsuło.
Ale jaką? Jaką gierkę?
Ja pierdzielę na całą mapę. Nie.
Ale jaką gierkę, jeśli mogę wiedzieć?
A nie. No to w grę, w którą teraz gram.
Aha.
Dobra, powiedzmy tutaj są przechowana klasa D. O, tak to zrobimy. No właśnie, tutaj jest przechowywana klasa D. Weźmy taką klasę D sobie pięknie, ładnie. Dobra, mamy fajną klasę D, ale czy mamy lepszą? W sensie wyglądem. Bo wiesz, bo ja bym nie chciał takiego gówna tutaj mieć.
Jakby co, to mnie nie zapraszajcie na stream, bo nie wiem, po co chcecie, żebym był z waszych znajomych, ale jak chcecie, no to możecie, ale nie wiem po co, ale okej.
Zachęcam. No wiecie, jakbyście chcieli z nim nagrywać, ale no.
No, ale pewnie nikt się do tego nie zgłosi, czy nie napisze, czy coś, albo mnie nie zaprosi, czy coś, bo pewnie nikt mnie nie ogląda na dodatek.
Ja się na to zgodzi, nie wiem. Bo tak. Prawda, nie no, muszą cię oglądać osoby, które cię chyba zasubskrybowały. W sumie to nie wiem.
W sensie, no oglądają niektórzy, no ale tylko mój ulubiony widz pewnie mnie czasami ogląda, bo już chyba wątpię, że mnie teraz ogląda, bo rzadko nagrywam już. Ale musimy w ogóle nagrać kolejną część z Banana Fish. To się widzom tak spodobało, że szok.
Ty właśnie, to... Żebym zapomniał. Dobra, mamy nuklearną.
To jest chyba najlepsza seria na moim kanale, w sensie najwięcej tego zrobiła. Wyświetleń.
No, furory.
Dużo, dużo wyświetleń. Bo FNAF najwięcej zrobił.
Na twoim kanale zrobiło to furorę. Fuck man. Ej, nie, to nie jest to. Halo. Czekaj, bo ja coś szukam, nie wiem nawet co.
O nie!
No ale coś szukam.
To jest ona!
O, jaka ona znowu? No nie, no to musi być to. No ale gdzie jest ta taka bomba fajna? Taka bardzo ładna. O, tutaj jest chyba to jest to. Tak, to jest to. To jest to. Dobra, więc mam takie lagi, więc sądzę, że... Nie, nie mam lagów.
Kurde, plan się nie udał.
Dobra, czyli po prostu eksplodowali. Okej. Czyli tutaj nawet nie ma po nich resztki, tylko krew została. Czyli po prostu, krótko mówiąc, wybuchli z wrażenia.
Nie. Ale konieczne do życia.
Dobra, to jest schronienie, więc...
Już tamte. Nie wiem, co w tym People Playground robić, tak szczerze mówiąc. Jedyne, co mogę, to nazistów mordować, mogę ich zabijać. I szczerze mówiąc, mogę robić drugą wojnę światową, chociaż nie chce mi się. W sensie nie wiem, nie wiem. Dobra, robię drugą. Albo nie, robię SCP. Dobra, dobra. A nie, jednak mam zajebiste klasy D, tylko ich nie użyłem przypadkowo. Dobra, to zrobimy tak. Bierzemy taką klasę D zajebistą, co nie? Dobra, bierzemy i dajemy ją jakiś weapon. Weźmy sobie jej, dajmy, czekajcie.
Dobra, widzowie, zagramy jeszcze jedną tą i chyba kończymy, wiecie? Bo tak za bardzo to czasu nie mam.
Bo tak. Rozumiem. Rozumiem.
Albo nie, w sumie teraz kończę.
Ja wszystko rozumiem.
To było taki krótki odcinek Left 4 Deada, bo nie, teraz mi się nie chce za bardzo nagrywać, więc sorry widzowie, ale w następnych odcinkach będą trochę dłużej trwały, nie tak jak teraz, nie wiem, kilkanaście minut.
Poszanuję.
A więc pożegnaj się, Denis, zaczniemy robić.
Pa, pa.
No,
Zachęcam do subskrybowania, ale nie zmuszam.
tak, dokładnie. To też chciałem powiedzieć, ale dobra. To do widzenia, widzimy się w następnym odcinku i cześć.
Video.